Film grozy teraz taki się zrobił, nie? Na stół, żeby wam to pokazać. W tej lampce właśnie mam... Dzień dobry, siemanko. Jak się macie, moi mili? Patrzcie, co mi fajnego przyszło ostatnio z AliExpress. Taki mini statyw, ale całkiem, całkiem solidny. Vloger. Potrzebowałem tego do mojej lampki. Także zakupy na AliExpress to rzecz naprawdę fajna. O, mogę sobie zrobić taki... No może zrobimy taki, czekajcie. Ciepłą barwę. No może być, dobra. Jeśli twoim zdaniem smart home należy tylko do ludzi, którzy mają dużo pieniędzy, którzy są informatykami i można to zainstalować tylko w nowym budownictwie, to witaj w klubie, bo ja też tak myślałem. Ale uwierz mi, ogromnie się myliliśmy. Dla mnie smart home powinien być prosty i taki, żebym ja z tego korzystał bez problemu, ale żeby również komuś, kto nie jest gadżeciarzem, to nie przeszkadzało i to było dla niego bardzo łatwe i zrozumiałe. Nie wiem, czy pamiętacie żarówkę z mojego filmu o gadżetach z Action. I ona zebrała bardzo dobre opinie, w sensie moją i w komentarzach też dużo ludzi pisało, że jest super git i faktycznie tak jest. Swoją drogą to jest ta żarówka i ona cały czas leży u mnie nieużywana, więc myślę, że mogę się nią podzielić z wami. Wymyślić tylko muszę jakąś zabawę w komentarzach i też wyślę komuś, tak jak budzik ostatnio. To pod koniec filmu. No i generalnie ta żarówka jest super, wszystko się w niej zgadza, tylko ma jeden problem. Jeśli odłączymy od niej zasilanie, to całe nasze smart kontrolowanie idzie się zdrzemnąć. Dlatego ja na przykład używam takiej swojej żarówki jeszcze w lampce nocnej, takiej stojącej i tam się sprawdza, bo mam cały czas pstryczek w lampce włączony na on i sobie steruję nią tylko ze smartfonu i powiedzmy, że jest git. Ale problem pojawiłby się wtedy, kiedy chcemy sobie taką żarówkę zamontować na przykład w suficie, w żyrandolu, albo problem pojawiłby się wtedy, kiedy ty masz aplikację i jesteś ok w miarę na czasie i potrafisz z tego obsługiwać, ale na przykład twoi inni domownicy nie akceptują tego typu rzeczy i nie chcą mieć aplikacji. I w tym momencie wchodzi cały ubrany na biało smart włącznik z AliExpress. Rzecz, która jest totalnie epicka i która działa tak, jak właśnie smart home sobie wyobrażam. A jak działa? W taki sposób, że mogę sobie zamontować dowolny żyrandol, taki jaki tylko chcę, taką lampę, jaką mi się podoba. Mogę sobie użyć dowolnie jakiej żarówki, nie musi być smart żarówka, po prostu wkręcam taką, jaka mi się podoba i mogę nią sterować zarówno włącznikiem, który jest na ścianie, jak i telefonem. I tak to powinno wyglądać. Włączam włącznikiem na ścianie światło. Wyłączam smartfonem. Mogę włączyć smartfonem i wyłączyć smartfonem, mogę włączyć włącznikiem światło i wyłączyć włącznikiem światło, mogę zapalić światło smartfonem i wyłączyć wyłącznikiem. Mogę włączyć wyłącznikiem i zapalić smartfonem.
Pełna dowolność, pełen luz. I o to chodzi, tak to ma działać. To jest piękne. I o takie gadżety z AliExpress walczyłem. I będę walczył. I będę wam je pokazywał dalej. Okej, teraz kilka rzeczy technicznych. Zaznaczam, że ja nie jestem elektrykiem, nie znam się na tym w 100%, więc nie traktujcie mnie jako wzór wiedzy na ten temat, ale opowiem wam o tym tak na swój chłopski rozum, no bo mi to udało się zamontować samodzielnie z pomocą mojego brata, okej. Więc skoro mi się to udało zrobić, to wierzę, że każdy potrafi to ogarnąć. I tutaj w to pomieszczenie znajduje się w bardzo starym budownictwie i ja byłem przekonany, że nie ma szans montować takich rzeczy, a jak się okazało, można. Więc generalnie w standardzie normalnie tego typu włączniki potrzebują poza przewodem wejścia i wyjścia jeszcze przewód neutralny, czyli przewód masy. W takich starszych budownictwach jak to, często nie ma tego trzeciego przewodu, właśnie tego neutralnego, i to teoretycznie tworzy pewne problemy, bo to urządzenie generalnie musi być cały czas zasilane delikatną ilością prądu, no bo musi być połączone z naszą siecią Wi-Fi. I na szczęście ludzie, którzy projektowali tego typu włączniki, wymyślili coś takiego, albo po prostu dołączają do zestawu coś takiego jak kondensator, który mogę wpiąć w obwód, dzięki czemu mimo tego, że mam stare budownictwo, nie mam odpowiedniego okablowania, wszystko działa tak, jak być powinno. Dobra, trzeba wyjść teraz na stół, żeby wam to pokazać i rozbroić. Wow. A takie brudy jakieś, co to pewnie ćmy. Okej, tak to wygląda. Tutaj idą kable moje, które wychodzą z sufitu. Tu są kable od lampki. No a to żółte to jest ten właśnie kondensator. Więc tak to mniej więcej się prezentuje tutaj. Okej, cena, jaką zapłaciłem za ten włącznik, to 50 zł, ale ten jest akurat taki najprostszy z możliwych, bo ma tylko jeden przycisk. Jeśli wy macie jakieś bardziej zaawansowane oświetlenie i potrzebujecie na przykład dwóch lub trzech przycisków lub pewnie nawet więcej, to jak najbardziej jest taka możliwość, możecie sobie znaleźć. Chodźmy teraz do puszki, zobaczymy, jak tam to jest ogarnięte. Dobra, więc zaraz to rozkręcimy i zobaczycie, jak to wygląda tutaj w środku. Pamiętajcie, żeby zawsze odłączać prąd, żeby was czasem nie kopnął. Tym bardziej, jeśli nie czujecie się stuprocentowymi elektrykami. W ogóle film grozy teraz taki się zrobił, nie?
I tak to jest po prostu podłączone. No i działa, no działa, no co tu dużo gadać. Tak wyglądają oznaczenia dla bardziej ogarniętych ludzi. W te miejsca zostały kable wtyknięte. Okej, zrobione. Idziemy włączyć prąd. Dobra, jasność nastała i montujemy tą klapkę. W tej lampce właśnie mam tą żarówkę smart. No dobra, no to przejdźmy teraz do aplikacji, bo tam też się sporo dzieje. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Bo po połączeniu z taką aplikacją możemy sobie zrobić skróty w telefonie na przykład do oświetlenia, w zależności od tego, ile mamy takich włączników i jakie mamy potrzeby. Możemy sobie zrobić również sceny. Ja tutaj mam dosyć mało źródeł światła, ale jedną scenę sobie zaprogramowałem, nazwałem to TV Mode i po kliknięciu tej pięknej filiżaneczki gasi mi się główne światło, odpala mi się żarówka z lampki na bardzo mały procent mocy, dzięki czemu mam przyjemny ambient w pomieszczeniu, taki w sam raz do oglądania filmów. Więc super sprawa. Ale to nie wszystko. Możemy sobie tworzyć również harmonogramy, czyli nie wiem, uruchamianie światła w danej godzinie, w danego dnia i gaszenie tak samo. Możemy sobie robić również różne sceny, na przykład takie, że jeśli nasz telefon zostanie rozłączony z siecią Wi-Fi, czyli wyjdziemy poza dom, no to w tym momencie światło się gasi. Możemy robić też tak, że jeśli będziemy dojeżdżać do domu, to światło automatycznie się zapali. Jeśli chodzi o tworzenie tego typu scen i harmonogramów, to już naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia i możemy sobie tutaj tworzyć różne cuda, ale no to już każdy musi tak jakby w swoim stylu życia sobie zaprogramować to tak, jak lubi. Ja nie chcę aż takich szerokich kombinacji, sprawdzałem tylko, czy to działa i działa, tak jak najbardziej. A ja lubię proste rozwiązania. I jak widać, nie trzeba mieć milionów monet ani inżyniera z informatyki, aby wprowadzić inteligentne rozwiązania do swojego domu. Także polecam to naprawdę, bo testuję to już od 2 lat i nie miałem żadnych problemów z tymi włącznikami. Także co tu chcieć więcej. Ale wróćmy jeszcze do naszej żarówki, która wciąż tutaj jest. Szkoda, żeby się marnowała i leżała u mnie. Być może komuś się przyda i zaszczepię w tej osobie bakcyla na mini inteligentne rozwiązania. A co możemy zrobić, żeby ją dostać? Nie wiem, może napiszmy w komentarzu. Zróbmy coś takiego. Po prostu napisz w komentarzu, co sądzisz na temat tego typu rozwiązań w mieszkaniu, w domu. Bo zawsze ciekawią mnie opinie innych ludzi, bo lubię patrzeć na świat szerzej niż tylko ze swojej perspektywy. I jak ktoś tam napisze ciekawego, to wybiorę po prostu osobę i wyślę jej tą żarówkę. Chyba że nie chcecie, to nie piszcie. Także co? Zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I mogę tu ściągnąć lampkę. W ogóle jakbym był takim majstrem, nie? Panie majstrze, świecę! Świecisz mi czy sobie? Także trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!